Zbliżamy się do najważniejszej części naszego programu.
Czyli losowania numerów startowych. To one zadecydują, kto z kim zmierzy się w pierwszej rundzie zmagań.
Losowanie już za chwilę, a teraz zobaczmy, co czeka naszych uczestników.
Zabierzemy Was w podróż po krainie survivalu. Paintball, wspinaczka po skałkach, paralotnie, mosty linowe, przeprawy przez strumień będą codziennością dla uczestników Szkoły Przetrwania. W każdym programie dwie drużyny rywalizować będą w czterech konkurencjach. Za zwycięstwo w pierwszych trzech drużyna otrzyma po jednym punkcie. Za wygraną w czwartej, ostatniej konkurencji drużyna może zdobyć trzy punkty. W przypadku remisu oczywiście będzie dogrywka. Pamiętajcie, tylko najlepsi zwyciężą.
Jak widzieliście, konkurencje w naszym programie są bardzo niebezpieczne.
Uczestnicy naszego programu muszą wykazać maksimum odpowiedzialności, żeby nie zrobić sobie żadnej krzywdy.
Nad ich bezpieczeństwem czuwać będą specjaliści.
Jest z nami jeden z nich, pan Witold Cisowski, ratownik Grupy Beskidzkiej GOPR. Panie Witoldzie, jakie są ogólne zasady bezpiecznego przebywania w górach?
Przede wszystkim musimy pamiętać, że po górach nie chodzimy samodzielnie. Żeby chodzić po górach samodzielnie, trzeba mieć bardzo duże doświadczenie i tutaj, ponieważ są grupy, pamiętajmy o tym, żeby pilnować się w grupie nawzajem, nie zostawiać ani nikogo z uczestników, ani samemu nie odskakiwać od tej grupy. Żeby zwracać uwagę na to, iż Beskidy mają to do siebie, że są dość niebezpieczne i odejście od utartych szlaków, oznakowanych szlaków może spowodować się urazem ze względu na to, że są tutaj wykroty, są liście, które są dość śliskie, można się poślizgnąć na tym wszystkim, skręcić nogę i w momencie, kiedy grupa nie zwraca na to uwagi, orientuje się zbyt późno, że brakuje nam jednego z uczestników. I w tym momencie określenie nawet miejsca akcji bywa czasami dość trudne. To jest kwestia wtedy, kiedy wiemy, gdzie jest ten człowiek, jak najmniejszy obszar poszukiwania akcji, wtedy my wchodzimy w to i szybko pomagamy.
A czy pan interesuje się survivalem?
Oczywiście każdy z nas ratowników musi być przygotowany do przeżycia w ekstremalnych warunkach i to samodzielnie musimy sobie z tym poradzić.
Mamy nadzieję, że naszym uczestnikom nic przykrego się nie wydarzy.
A rywalizować będzie o co? Przypominamy, że na zwycięzców czekają wspaniałe nagrody.
Nagrody faktycznie są cenne, ale to nie one były głównym powodem zgłoszenia się do programu młodych survivalowców. Sprowadziła ich do nas chęć przeżycia prawdziwej przygody, być może największej w ich życiu, która na pewno zostawi w uczestnikach programu niezatarty ślad. Ale co dalej? Czyżby największą przygodę mieli przeżyć w wieku dziesięciu czternastu lat? Nie.
Ponieważ jeszcze nie wiedzą, że została w nich zaszczepiona potrzeba przeżywania mocnych wrażeń. Będą ich szukać coraz częściej, aż trafią na sporty ekstremalne, które uprawia większość uczestników szkół przetrwania. Skysurfing, spadochroniarstwo, rafting, czyli spływy rwącym górskim potokiem, akrobacje rowerowe na rolkach czy deskorolkach. To sporty, które dają poczucie pełnej wolności, wyzwalają maksymalne ilości adrenaliny i trenują charakter. Tak twierdzą wszyscy, którzy sportów ekstremalnych choć raz spróbowali.
Czas na najważniejszą część naszego programu.
Rozpoczynamy losowanie.